Choć komentuję mecze nie od wczoraj. Chyba nigdy. Witamy Państwa ze stolicy Hiszpanii. Jesteśmy w Madrycie na Estadio Metropolitano. Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Na placu boju w Lidze Mistrzów pozostało już tylko osiem drużyn. I każda z nich nieśmiało spogląda w stronę pucharu. Przed nami pierwszy mecz ćwierćfinałowy. I uwaga, będzie okazja! Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Wyszedł sam na sam, uwaga! Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Hashtag Koke bije ostatnio rekordy popularności. Wszyscy mają swoje zdanie na temat Hiszpana. Zawodnik ogłosił już, że po zakończeniu sezonu zawiesi buty na kołku. Jest to oczywiście smutna wiadomość dla kibiców tego klubu.
Tak, tacy piłkarze to wielki skarb dla każdej drużyny i jego odejście na pewno zaboli, nie tylko pod względem sportowym. Gracze tego formatu stanowią inspirację dla kibiców i dla młodszych piłkarzy i na pewno pomagają też utrzymać dobre nastroje w szatni.
Ściąga na siebie uwagę całej obrony, ale może teraz będzie szansa. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Groźnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. Jagiellonia oddaje piłkę rywalom.
Se han encontrado unas llaves de coche de marca japonesa en la escalera de la grada uno.
Marcos Llorente.
Que el dueño se acerque a objetos perdidos.
Marcos Llorente. To może być okazja dla Atletico. I kolejna strata piłki.
Dobre zejście do środka. Czy uda mu się teraz? Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił i naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Prowadzą zatem jeden do zera. Saul. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była stu, co ja mówię, dwustuprocentowa okazja.
Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Jest gwizdek i mamy piętnaście minut przerwy na Estadio Metropolitano. Wrzawa na Estadio Metropolitano. Rozpoczyna się druga połowa. To musi wejść! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Julian Alvarez. Choć nadal przegrywają, cierpliwie konstruują akcję. Próbują podejść pod bramkę rywala. Bardzo niecelny strzał, choć wydawało się, że to powinien być gol.
Sytuacja sam na sam potrafi deprymować. Często takie akcje wieńczy taki nieudany strzał.
En su lugar, con el diecisiete, Rodrigo Riquelme.
Nie utrzymują się przy piłce.
Do Alvareza teraz. Alvarez! Obronił to. Szansa! Będzie remis! Ach, jak pięknie! Atletico wyrównuje. Siedli mocniej na rywalach. Przyniosło to efekty.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Con el diecinueve, Julián Álvarez.
Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. To się nazywa odpowiedź. Znowu prowadzą bramka.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie. Dzięki tej bramce jego drużyna prowadzi. Widać radość, że jego plan taktyczny się sprawdził. Teraz tylko to utrzymać.
Grę wznawia Atletico. Teraz musi atakować z pozycji przegrywającego. No, zobaczymy. Przy piłce Llorente. Słaba centra. Bramkarz bez trudu chwyta. Utrudniają mu rozegranie. Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę.
Zawodnicy Atletico Madryt ruszają do odrabiania strat w końcówce. Zmęczenie jest nieważne, jak ma się takich kibiców.
A teraz? Arnau Martinez. Alvarez. Okazja! Nie zepsuć tego! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Głęboka ta centra z narożnika. No i brawo! To, co Państwo widzicie, to wysoki pressing. dziesięć minut do końca tego meczu. Jeszcze jeden. Ostatni zryw. Walczą do końca o wyrównującą bramkę. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Odpalił teraz niesamowitą rakietę, ale zabrakło dobrych współrzędnych.
Kibice zebrani na Estadio Metropolitano zmobilizowali się do głośniejszego dopingu. Mimo niekorzystnego wyniku wciąż wierzą, że miejscowi mogą wygrać ten mecz.
No i będą teraz jeszcze dwie minuty doliczonego czasu. Nie zostało im już wiele czasu, żeby wyrównać. Te... A zatem mamy ostatni gwizdek i w tym dwumeczu wiemy już całkiem sporo. To ekipa przyjezdna opuszcza murawę starczu.